Cześć, witam na kolejnym filmie na kanale Wędkarski Kowalski. Na dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie taki oto odczepiacz do przynęt z AliExpress. Zobaczymy, jak on działa. Przygotowałem sobie kilka przynęt, na których będziemy właśnie sobie ten odczepiacz testować. Waży może, nie wiem, z 250-300 gram. Tak on wygląda z bliska. Tak on jest zbudowany. Tutaj się zaczepia plecionkę o te kółka, tutaj żeby tam sobie plecionka przechodziła, to wiadomo, tak mniej więcej. Linka, nie wiem, tu jest na 80 kg, 0,16 metrów i chyba 30, <coughs> z tego co rozumiem, chiński to chyba 30 metrów tej linki tutaj jest. Także dosyć mocna. No i co, zobaczymy sobie, jak to mi się będzie udawało. W takim pudełku sobie to przyszło, razem linka, razem z odczepiaczem. Tutaj z tyłu instrukcja, jak zaczepiać, jak to ma działać. No i zobaczymy, działamy. Przygotowałem sobie po dwie przynęty, mówiąc z każdego jakby rodzaju. Guma duża 25 cm, małe kopyto relaksa z dozbrojką, to jest, nie wiem, z 10 cm. Duży wobler, mały wobler, duży jerk, mały jerk. To jest dziesiątka bodajże Robinsona i tutaj, nie wiem, to jest jakiś AliExpress, jakiś wielgachny, nie wiem, około 14 cm. Duża wahadłowa, sporawa obrotowa. No i to tyle. Zobaczymy na tych przynętach sobie, czy warto kupić, czy nie. No zobaczymy. Testować sobie będziemy tutaj w takim miejscu. Jestem nad morzem. Tam ten taki kamień <laughs> owłosiony w wodorosty, to jest mój potencjalny zaczep. Wziąłem tylko wędkę, spinning. Będę używał na razie. Zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, każdy używa na szczupaka stalkę, także zobaczymy właśnie, czy ze stalką da ten odczepiacz sobie radę. Mam nadzieję, że nie będzie się zahaczał tak szczerze zaraz za agrafkę zamiast za przynętę, no ale zobaczymy. Oczywiście tą częścią zahaczamy, żeby to leciało w tą stronę do przynęty. Plecionka przewleczona przez obydwa oczka. No i działamy. Jako pierwsza na ogień idzie obrotówka, zaczep jest, trzyma mocno.
Pierwsza przynęta odzyskana. Druga przynęta wahadłówka. Druga przynęta odzyskana z takim dosyć efektownym odrzutem. Kolejną przynętą będzie mały woblerek. Woblerek odzyskany. Jest ok. Zobaczymy, jak sobie poradzi z bardzo dużym woblerem. Duży wobler odzyskany. Następnie zobaczymy, czy uda się odzyskać jerka 10 cm. Kolejna przynęta. Duży jerk 14 cm. O ten. Oczywiście powiecie, że nad jeziorem nie tylko są kamienie, ale także i gałęzie. Także zobaczymy, jak się spisze odczepiacz pośród gałęzi.
Kolejna przynęta odzyskana. Zostały już tylko dwie przynęty. Guma relaksa 10 cm. Zaczepię ładnie za dozbrojkę, bo dozbrojką głównie się zahacza. Przynęta odzyskana. No i co? Została ostatnia przynęta 25 cm. Sam jestem ciekawy, jak sobie odczepiacz z tą przynętą poradzi. Tym razem guma odzyskana, jednakże dozbrojka mocno wbita w gałąź została. A właściwie część tej dozbrojki po prostu sobie pękła. Czyli co? Odczepiacz jakoś się sprawdza. Działa, nie powiem. Jestem dosyć w sumie zaskoczony troszkę. Wszystkie przynęty stestowanych udało się, mówiąc, odzyskać, oprócz tej, znaczy no też udało się gumę odzyskać, tylko ta dozbrojka pękła. No ale co, no przecież działa. Jest ok. Zobaczymy oczywiście nad wodą, bo wiadomo, nad wodą trochę inne warunki. Ten odczepiacz będzie się na pewno wolniej przesuwał po plecionce, bo tam woda będzie mu stawiała jakiś tam opór. No i no różnie to może być, wiadomo, ale przypuszczam, że powinno na pewno, kurczę, lepiej używać takiego czegoś niż po prostu za plecionkę ciągnąć, bo wiadomo, plecionka nie jest taka mocna jak ta linka. No i no działa chyba, no kurczę. Co tu dużo gadać.
Jeśli chodzi o mnie, to będę tego używał z pontonu, ze środka pływającego, wiadomo. Nie wiem, no jak to by tak dokładnie, jak to będzie działało, łowiąc z brzegu, gdzieś tam, jeśli przypuszczam, że jeśli będzie zaczep gdzieś daleko od brzegu, no to już tak ciężko na pewno będzie posłać ten odczepiacz do samej przynęty. Ale gdzieś tam na rzece pewnie, gdzie od razu jest duży uskok, duże głębokości, to pewnie no, by się sprawdziło. Tak samo na takich jeziorach. Ze środków pływających mi się wydaje jak najbardziej. Jedynie co to... A przypuszczam, że tutaj będę musiał jakieś kółko założyć, bo tutaj, no nie jestem pewien, tu możliwe, że... Uff, jakaś mucha mi tu usiadła. Możliwe, że tu się przetrze po jakichś kilku przynętach, czy tam coś. Także nie będę ryzykował, tutaj sobie jakieś kółko założę. No i dobra, tak to wygląda. Jeszcze raz pokazuję. Także dobra, to tyle z mojej strony. Dzięki, że byliście ze mną, że obejrzeliście ten cały teścik. Jakby co, to link do tej przynęty, do tego odhaczacza znajdziecie w opisie pod filmem. Nie, niedrogi był, 15 chyba euro mnie kosztował, jakoś takoś z przesyłką. Wiadomo, z AliExpress drogie to nie jest. No i dobra, dzięki jeszcze raz za obejrzenie i trzymajcie się do następnego połamania i jak najmniej <laughs> zaczepów.